Adrian Polak przeprasza Roberta Lewandowskiego za swoją publikację z wizerunkiem reprezentanta Polski. Federacja Fame zmienia zasady sędziowania, a pojedynek na krzesłach może okazać się rozczarowaniem. Krzysztof Stanowski poinformował o spadku wyświetleń wielu kanałów z uwagi na zmianę algorytmu. ŁatwoGang przekazał, w jaki sposób można stworzyć amerykańskie TikTokowe konto, nawiązując do swojego wyzwania wybicia się na zagranicznym TikToku. Zacznijmy od głównego i zdecydowanie najgłośniejszego tematu wczorajszego dnia, czyli Adrian Polak przeprasza Roberta Lewandowskiego, informując, że taka sytuacja się już nie powtórzy. Mamy do czynienia z działaniem, które ciężko logicznie wytłumaczyć, biorąc pod uwagę sytuację, w jakiej znajdują się obecnie osoby, które reklamują kasyna swoim odbiorcom. W skrócie, w ostatnim czasie mamy do czynienia z freak fighterami czy też influencerami, którzy przez lata byli popularni, a ostatnio zdecydowanie nie mają najlepszego medialnie okresu i którzy zdecydowali się wyjechać za granicę w celu promowania nielegalnych w Polsce kasyn. No i w wielu przypadkach możemy zobaczyć jeden schemat, czyli ich instagramowe konta, obecnie to codzienne relacje z linkami przekierowującymi do własnych stron, które następnie kierują do rejestracji na takich witrynach hazardowych i pokazywanie swojego rzekomego sukcesu życiowego i finansowego. Tutaj należy zaznaczyć, że rejestracja na takich stronach i granie na nich w Polsce jest nielegalne, nie mówiąc o promowaniu, oraz nawet jeśli ktoś nie mieszka w Polsce, to co najmniej nierozsądne i po prostu najlepiej omijać takie reklamy i promowane witryny. Tak więc temat jest ten głośny od długiego czasu, natomiast obecnie mamy do czynienia z wyjazdem większej ilości liczbowo sporych influencerów, ale pod względem aktywności czy tworzonej treści w ostatnim czasie raczej nie posiadających wielkiej społeczności. Stosowane przez nich reklamy są mniej wyszukane niż w przypadku początków i transmitowania z Malty większych streamerów, co automatycznie powoduje pytanie, czy będzie to finalnie miało konsekwencje prawne w Polsce. Jeśli chodzi o główną narrację osób promujących takie witryny, to informują, że w krajach, z których transmitują, jest to legalne i z drugiej strony mocniejszym argumentem, który się przewija i ma działać za tym, żeby nie było konsekwencji, jest rezydencja podatkowa w innym kraju niż Polska. Natomiast w przypadku wielu wyjazdów zapewne taki ruch nie został wcześniej wykonany. Prawdopodobnie jedną z osób bardziej przygotowanych jest Szymol, który przedwczoraj poinformował, że po powrocie do Polski i wezwaniu w roli świadka do Urzędu Skarbowego w Opolu otrzymał zakaz wyjazdu z kraju. Dlaczego taki długi wstęp? Żeby zobrazować okoliczności, w jakich Adrian Polak postanowił zareklamować kasyno, generując grafikę przedstawiającą właśnie jego w kasynie wraz z wizerunkiem Roberta Lewandowskiego. Wszystko z komentarzem: po wczorajszym meczu poszliśmy z Robertem się odprężyć oraz linkiem przekierowującym do reklamy kasyn podpisanym jako Graj z elitami. Automatycznie na Twitterze pojawiły się wpisy komentujące brak rozsądku Adriana Polaka i zdobyły one setki tysięcy wyświetleń i pojawiły się oznaczenia czy też przekazy o poinformowaniu osób współpracujących z kapitanem reprezentacji Polski. Decyzja Adriana Polaka spowodowała również artykuł chociażby Super Expressu i zapewne pojawią się kolejne podobne publikacje w mediach, automatycznie mocno ściągając uwagę osób nie mających na co dzień styczności z reklamami kasyn przez tych influencerów i w okolicznościach możliwych problemów prawnych decyzja o takiej reklamie jest tym bardziej wymowna. Zdecydowanie ciekawa jest reakcja Adriana Polaka, który po kilku godzinach opublikował relację z informacją: przepraszam pana Roberta Lewandowskiego za bezprawne wykorzystanie jego wizerunku. Taka sytuacja z mojej strony już się nigdy powtórzy. Adrian zgubił tutaj prawdopodobnie słowo nie, natomiast poniżej dodał: Pozdrawiam wszystkich użytkowników platformy X, doceniam wasze opinie i wsparcie, dziękuję, że jesteście. Skupiam się teraz na pracy i pokazaniu, że potrafię być lepszy. Relacja ta została jednak usunięta jak wszystkie opublikowane wczoraj, a na jego profilu pojawiła się poprawiona wersja przeprosin strony Roberta Lewandowskiego z informacją: taka sytuacja z mojej strony już się nigdy nie powtórzy. Przechodzimy do Freak Fightów, ponieważ Federacja Fame zmienia zasady sędziowania. Najbliższa gala Fame już tą sobotę i można odnieść wrażenie, że medialnie jest dość cicho na temat samego wydarzenia, a przynajmniej pod względem programów na żywo na ostatniej prostej. Fame zaplanowało na dzisiaj program Face to Face, a następnie w piątek odbędzie się Media Day w jakimś nowym formacie. Przechodząc jednak do tematu sędziowania, który po wielu galach budził kontrowersje. Dotychczas trzeci knockdown w pojedynkach stójkowych kończył walkę, a od tej gali nie ma limitu liczeń w jednej rundzie. Decyzję o ewentualnym zakończeniu pojedynku ma podejmować sędzia. Drugą zmianą jest to, że w pojedynkach no limit, jeśli walka będzie trwała minimum pięć minut i następnie pojawi się nieumyślny faul, wtedy będą liczone punkty.
Jeżeli przerwanie będzie wcześniej, czyli załóżmy trzecia minuta, trzydziesta sekunda, to będzie no contest po nieumyślnym faulu.
No. No.
Po nieumyślnym faulu. A jeżeli będzie po piątej minucie, to będą zliczane punkty.
To jest decyzja techniczna.
I to jest...
Okej, czyli pięć minut musi przynajmniej minąć, żeby była decyzja techniczna.
Tak, tak.
No to dobra, to mamy.
Ale tylko i wyłącznie przy faulu nieumyślnym.
No tak, no to klasyka.
Tak, tak.
No, to jest No jak jest umyślne, to jest dyskwalifikacja.
Ale, no ale trzeba to zaznaczać, no bo lepiej to zaznaczyć, niż potem mają być niedopowiedzenia.
No.
Prawdopodobnie więc zasada może powodować sporo kontrowersji w ocenie, czy był to faul intencjonalny, czy nieintencjonalny i odpowiedzialność za decyzję będzie spadać na sędziego, a ze strony zawodników będą pojawiać się wiadomo przekazy. Michał Pasternak zasugerował, że może to skutkować sprytnymi faulami, mającymi wyglądać na nieintencjonalne po upływie pięciu minut i w przypadku po prostu braku sił dalszego pojedynku. Tutaj natomiast zawodnicy mają być w przypadkach specjalnego wykorzystywania zasad po prostu karani.
Piotr Jarosz przekazał mi dzisiaj takie informacje. Zawodnicy będą karani dodatkowo za faule intencjonalne i niesportowe zachowanie. Na przykład wykluczenie z kolejnych gal plus finanse. I jest również minus punkt za niestawienie się na odprawę sędziowską.
Bardzo dobrze.
No i trzecia zasada dotyczy pojedynku na krzesłach i tutaj jest dość dziwnie, ponieważ Marcin Wrzosek i Paweł Tyburski mają siedzieć naprzeciwko siebie, pomiędzy kolanami ich ma być dziesięć centymetrowy dystans i patrząc na różnicę zasięgu rąk dwóch zawodników, pojawia się pytanie, czy takie coś ma w ogóle sens z uwagi na przewagę warunków Pawła Tyburskiego.
O, to jest coś takiego.
I teraz poczekaj. I proszę cię, ty się, Michał, odchyl, no bo myślę, że ty masz taki zasięg rąk jak Tyburski.
Jak su- Superman.
Jak on mogę uderzyć?
No nie, a weź siądź na prostych plecach, tak jakbyś miał wyprostowane.
No to jest idealnie.
No to też jest ciężkie.
To znaczy Marcin Wrzosek jest aktualnie zdolny do bicia jedynie stąd, albo, albo doły.
<laughs> Doły!
Ej, weź.
Zmieniamy temat, ponieważ ŁatwoGang cały czas próbuje podbić zagranicznego TikToka, jedząc winogrono. Od osiemnastu dni na anglojęzycznym TikTokowym koncie Łatwo Ganga o nazwie Easy Gang pojawiają się nagrania, gdzie je winogrono. Obecnie jest to na etapie ponad tysiąc pięćset sztuk z docelowego pół miliona. Natomiast poza początkowymi nagraniami, gdzie jego polscy odbiorcy wygenerowali ponad milion wyświetleń, Tendencja jest zdecydowanie spadkowa. Łatwo w swoim podcaście zaznaczył, że liczy, iż jeden TikTok mocno na kilka milionów się wybije, a potem po prostu wszystko pójdzie. I można również zauważyć pod jego publikacjami bardzo dużo komentarzy w języku polskim, które mają jednak nie wpływać na wyświetlanie się treści za granicą.
Ja tam mam jakiś pro...
No i trzeba mieć kartę SIM pewnie amerykańską.
Właśnie nie, tak nie można. Jest tylko jedna opcja, realnie musiałem wyjechać do Ameryki na dwa miesiące i tam zamieszkać na dwa miesiące i potem mogę wrócić i, zost- i mieć, bo jest coś takiego na TikToku, że możesz ustawić region na U S A i możesz to zrobić tylko jeżeli będziesz mieszkał dwa miesiące w Ameryce.
No. No. Mhm. Okej.
Zapewne istnieje możliwość obejścia tego bez wyjazdu i kilka takich sposobów przewija się nawet na TikToku w jakichś tutorialach. Czy działają, tego nie wiem. Natomiast jest to ciekawa informacja, że oficjalnie bez ewentualnych konsekwencji dla konta wystarczy dwumiesięczny pobyt w danym kraju. Jest to istotne z punktu widzenia zarabiania z wyświetleń na tej platformie, ponieważ polskie konta na chwilę obecną nie kwalifikują się do generowania zarobków. No i z takich jeszcze innych informacji to Blowek odniósł się do utraty pierwszej pozycji polskojęzycznego youtubera na rzecz Reziego. Przekazał, że nie ma bólu o ten fakt, bo Reziego prywatnie lubi i znają się od początku działalności w sieci oraz dodał, że docenia stonowaną i bardziej informacyjną reakcję na ten fakt w odróżnieniu od Friza, który kiedyś na chwilę go wyprzedził.
Okay. Taki ten statement, że naprawdę płaczę, jak to piszę. Top jeden YouTube'a, sorry Blowek, ale nara, ha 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 ha.
Naprawdę?
Tak, ja tak mówię, jak ja to przeczytałem, to mówię... No i widzisz, i mam kontrę, bo Rezi na przykład podziękował, powiedział super, ja mu nawet pogratulo- nawet pogratulowałem, mu mówię zajebiście ziomek, super.
YouTube podobno zmienił algorytmy, problemy z wyświetleniami. Informacja na koniec i bardziej w formie ciekawostki, ponieważ zapewne bazująca na obserwacjach Krzysztofa Stanowskiego, statystyk kanału zero i ewentualnie wyników konkurencyjnych treści. Wczoraj w ramach godziny zero odbyła się rozmowa z Januszem Palikotem, która miała sporą oglądalność. Natomiast na samym końcu Krzysztof Stanowski stwierdził, że na YouTubie pozmieniały się algorytmy i wyświetlanie treści.
No i też dajcie łapki w górę, komentarze i tak dalej, bo YouTube ostatnio pozmieniał algorytmy i ciężej się wszystkim kanałom jest przebić. Nie wszystko się tak pojawia, jak się pojawiało do tej pory, ale na pewno dużo ciekawych treści jeszcze w tym tygodniu w kanale Zero. Do zobaczenia.
No i oczywiście wykorzystując tutaj sytuację, możecie te wszystkie elementy aktywności zostawić również tutaj na kanale. Z góry dzięki, pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie piątej rano, często po szóstej, ponieważ ostatnio naprawdę mało dzieje się w internecie i bardziej jest to w nocy szukanie jakichś tematów, co sami widzicie, jak one są dobierane, niż typowo, że są mocno komentowane w sieci jakieś wydarzenia. Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu śla się miniatura z wczoraj, do której również was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.